Ja tę katanę, katana fajna.
Zostaw tą ap... Nick, zostaw tą apteczkę. Nick, zostaw tą apteczkę.
<laughs>
Zostaw to. Zostaw tą apteczkę.
Ja tak na ciebie patrzył perfidnie. Czekaj, monitor oplułem. Kurwa.
Niko, Niko, Niko.
Właściwie monitor oplułem.
Niko, Niko, Niko.
Ja pierdolę chuju.
<laughs> Nic no.
Kurwa. <laughs> Ja tak perfidnie na ciebie patrzył.
Nie wierzę.
Ja pierdolę.
<laughs>
I tak się... I ty szedłem do tego i wziął.
Nie wiem.
Widać, że gracz.
Nie. Nie wierzę. Kurwa.
Na... O kurwa, ścianę zachowałem. O kurwa. Będę miał malowanie jutro. Kurwa, czemu to otworzyłeś?
<laughs>
Chodź tu na chwilę jeszcze.
Idę. Jeszcze czekaj.
Stary, bo ja tu ścianę zachlapałem.
<laughs>
<laughs> Tak samo jak ty, kurwa. Tylko ja, kurwa, się oplułem.
Nowy rok.
To co innego. Mam nadzieję, że wyschnie, wyschnie. Zobaczymy. Za parę minut. Kurwa. Butelka też stała ochlapana. Pierdolę.
No, to moja była mokra od picia po prostu, by się wylało.
Chodź tu i zamknij te drzwi.
Panika zostawiłem zemsta, kurwa. Nie otworzył. O, o, sam otworzył.
Kurwa mać. Wszystko ochlapane. Kurwa. Nawet klawiatura.
Nawet. Jak to strzela? O kurwa, dobra.
Kurwa mać.